Ale to jest zajebiste uczucie, że jesteś lepszy cały czas, jesteś sprawny. To jest najpiękniejsze uczucie. Żadna kasa, kurwa, ci tego nie da. Żadna. No bo co, nie mam wpływu na to, jak ty jesteś dobry, jak ty jesteś dobry, jak ty. Ale na co mam wpływ? Na co mam wpływ? Na to, czy dam z siebie 100%. Na to mam wpływ. To brzmi tak wszystko ciężko, nie? Dyscyplina, ciężka praca. Ale gdzie jest, kurwa, kto mówi o zabawie? Ci ludzie osiągnęli sukces, bo to była dla nich zabawa. Tyson był tak silny, tak sprawny. Nokautował każdego, to był dla niego fun, żeby to robić. I dyscyplina jest wypadkową zabawy. Jest konsekwencją zabawy i pamiętajcie o tym. Oni doszli na szczyt, bo to był dla nich fun. O to w tym wszystkim chodzi, żeby mieć fun, jakakolwiek nie jest twoja zajawka i nikt nic lepszego nie wymyśli. To fun, to zajawka, to pasja daje ostateczną satysfakcję z życia.